Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
We are talking this weekend about the wonderful, wonderful, amazing
W tym tygodniu będziemy mówić o cudownej, niesamowitej służbie, jaką pełni dziś
present-day ministry of the Holy Spirit in our lives.
Duch Święty w naszym życiu.
And how Jesus said, it's gonna be better for you, he said to his disciples, it's gonna be better for you if I go away, because if I go away, then I'll send the Holy Spirit.
Jezus powiedział do uczniów: lepiej dla was, żebym odszedł, bo jeśli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. Co za stwierdzenie.
What a statement.
Poślę Ducha Świętego, żeby miał z wami bliską relację.
I'll send the Holy Spirit to be in close fellowship with you. You see, Jesus was with them, but the Holy Spirit was now gonna come and live in them.
Jezus był z nimi, ale Duch Święty miał przyjść i w nich zamieszkać. Z nimi brzmi dobrze, ale w nich jeszcze lepiej.
With is good, but in is better.
Im bliżej, tym lepiej.
Amen? The closer, the better.
Cieszę się, że gdy potrzebuję Boga, nie muszę Go szukać.
I'm sure glad when I need God, I don't have to go look for him.
Nie muszę się starać i szukać Go.
I don't have to try to find him anywhere.
Ale jest tak blisko mnie, jak to możliwe.
He's as close as close can get. It's very important for people who want or need a relationship with God to realize that when the Bible invites us to receive Christ, it says that we must be born again.
Ważne, by ludzie, którzy chcą nawiązać z Bogiem relacje, zrozumieli, że kiedy Biblia zaprasza nas do przyjęcia Chrystusa, zaznacza, że musimy narodzić się na nowo. To dosłownie znaczy, że Bóg przez moc Ducha Świętego przychodzi,
That literally means that God, through the power of the Holy Spirit, comes to live in us, and he makes us new on the inside, and then what's in us, through the help of the Holy Spirit, works its way out of us so it can do some good to the people out here in the world.
by z nami mieszkać i odnowić nasze wnętrze. A wtedy to, co jest w nas, wychodzi dzięki Duchowi Świętemu na zewnątrz,
You know, it doesn't do much good for us to just sermonize everybody.
żeby służyć i pomagać ludziom na świecie. Niewiele dobra płynie z prawienia ludziom kazań.
We need to show them something. And you know, we want to be good.
Musimy coś im pokazać.
We want to walk in the fruit of the Spirit.
Chcemy być dobrzy, chcemy wydawać owoce Ducha Świętego.
I'm quite sure that all of you in this building tonight, those of you that have bothered to watch the T V program, you're, you're wanting to do what's right, or you wouldn't be watching and listening to this kind of stuff.
Jestem pewna, że wszyscy w tym budynku i oglądający nasz program w telewizji chcą czynić dobro. W przeciwnym razie nie oglądalibyście i nie słuchalibyście tego programu.
But the truth is, is we cannot do it without the help of the Holy Spirit.
Ale prawda jest taka, że nie umiemy tego zrobić bez pomocy Ducha Świętego.
The Holy Spirit is our helper, our strengthener.
Duch Święty jest naszym pomocnikiem, wzmacnia nas.
He's the one who teaches us.
On nas uczy.
I'm a, I'm a teacher, but the Holy Spirit is the teacher.
Ja jestem nauczycielem, ale Duch Święty jest głównym nauczycielem.
And see, I'm a firm believer that even what you get from your teachers, you have to take that home and get before God with it and trust Him to really let that information become revelation to you in your life.
Głęboko wierzę, że to, co otrzymujesz od nauczycieli, musisz zabrać do domu i zanieść przed oblicze Boga i pozwolić, by informację przemienił w objawienie w twoim życiu.
Can you understand that?
Rozumiesz to? Same informacje to za mało.
It's not good enough to just get information.
Oczywiście możesz włączyć telewizor i ich wysłuchać.
I mean, you can turn the T V on and get information.
Mówię o informacjach duchowych.
I'm talking about spiritual information.
Większość z nas ma do tego dostęp.
I mean, most of you probably have this.
Ja mam Biblię w telefonie.
I've got a Bible on my phone. It pops up a scripture every day, and you know, you can just you just get the word all over the place today.
Codziennie wyświetla mi fragment pisma. Mamy wszechstronny dostęp do słowa i to czasami mnie martwi, bo myślę, że otacza nas zbyt dużo informacji, ale za mało objawień.
And sometimes it concerns me because I think we have a lot of information, but not enough revelation.
Ponieważ gdy coś staje się objawieniem, zaczynamy to robić, staje się naszą rzeczywistością.
And, uh, because when something becomes revelation, then we begin to do it. It becomes a reality in our life.
Gdy jest to tylko wiedza czy informacja, wtedy nie zawsze musi zadziałać.
When it's just head knowledge or information, then it doesn't always work for us.
Więc musimy pozwolić Duchowi Świętemu zostać naszym nauczycielem.
So we need the Holy Spirit to really be the teacher in our life.
W szesnastym rozdziale Ewangelii Jana czytamy, że Duch Święty prowadzi nas do prawdy.
The Bible says in John sixteen that the Holy Spirit guides us into all truth.
Zatrzymajmy się nad tym przez moment.
And let's just think about that for a minute, just from the standpoint of recovering
Z perspektywy próby uporania się z wydarzeniami z przeszłości, które nas zraniły. Większość ludzi, którzy przychodzą do Chrystusa, robi to, ponieważ ich życie jest zagmatwane.
from past things that have hurt us. You know, most people, to be honest, when they come to Christ, they come because their life is so messed up, they don't know what to do with it, and they've tried everything they know how to do and nothing's working, so finally in desperation they give up and ask God to help them.
Nie wiedzą, co z nim zrobić. Próbowali wszystkiego i nic nie podziałało, więc zdesperowani dali sobie spokój i proszą Boga o pomoc. To wstyd, że musimy postępować w ten sposób.
It's a shame that we have to do it that way. Not all of us do it that way, but most of us come to God because we're needy and we need help.
Oczywiście nie wszyscy, ale większość z nas przychodzi do Boga dlatego, że jesteśmy potrzebujący i spragnieni pomocy.
And, uh, He doesn't mind helping us.
On nie ma nic przeciwko jej udzielaniu.
He wants to help us. He wants to heal us, but then He doesn't want us to forever be in recovery.
Chce nam pomóc, chce nas uzdrowić, ale nie chce, żebyśmy leczyli się przez wieczność.
He wants us to recover and then get busy helping somebody else.
Chce, żebyśmy zostali uzdrowieni i zajęli się pomaganiem innym.
But part of this healing process that takes place in our life,
Ważną rzeczą, ważną częścią tego procesu rekonwalescencji, który zachodzi w naszym życiu, jest służba Ducha Świętego, ponieważ On pomoże nam dotrzeć do prawdy.
we really need the ministry of the Holy Spirit during that healing process because He guides us into truth. He leads us to things one step at a time that may be hard for us to face, but they help us come to the next level of victory and healing.
Stopniowo, krok po kroku, prowadzi nas przez rzeczy, z którymi ciężko jest nam się zmierzyć, ale ostatecznie pomaga dojść do kolejnego poziomu zwycięstwa i uzdrowienia.
An example, my father sexually abused me.
Przykład, mój ojciec bardzo mnie skrzywdził.
When I left home, I thought, okay, that's over.
Gdy opuściłam dom, myślałam, w porządku, to koniec.
Getting out of here, that problem's behind me.
Uciekłam stąd. Ten problem jest już za mną.
Well, I got away from the problem, but I took the problem with me.
Lecz mimo, że zostawiłam ten problem, on nie zostawił mnie, był w mojej duszy.
It was in my soul. It was still affecting my thinking, how I operated emotionally, all my relationships, even my will.
Wciąż wpływał na moje myślenie, na moje reakcje emocjonalne, na wszystkie moje związki, nawet na moją determinację.
I was very rebellious and stubborn because I'd been hurt and just promised myself that nobody was ever gonna push me around again.
Byłam bardzo uparta i zbuntowana. Zostałam zraniona i obiecałam sobie, że już nikt nie będzie mną pomiatać.
So when I was introduced to the power of the Holy Spirit and I began to study the Scripture and find out there was power available for me, a healing process started in my life.
Więc gdy poznałam moc Ducha Świętego, zaczęłam studiować Pismo i dowiedziałam się, że ta siła jest dla mnie dostępna, wówczas w moim życiu rozpoczął się proces uzdrawiania.
You know, we can have Jesus inside of us, but He wants to get out through us so the world can see Him.
Wiesz, możemy mieć w sobie Jezusa, ale On chce pokazać się za naszym pośrednictwem światu. Wierzący są jedyną nadzieją na to, że świat kiedykolwiek ujrzy Jezusa.
Do you know believers are the only hope that the world ever has of seeing Jesus?
Słyszałeś mnie?
Did you hear me? I said believers, Christians are the only hope that the world, that the lost, miserable world has of seeing Jesus.
Powiedziałam, wierzący chrześcijanie są jedyną nadzieją na to, że świat, ten zagubiony, beznadziejny świat, kiedykolwiek ujrzy Jezusa.
If you work with an office full of unbelievers, even if you're the only believer there, you should be absolutely thrilled
Jeśli pracujesz w biurze pełnym niewierzących, nawet jeśli jesteś tam jedynym wierzącym, powinieneś być podekscytowany faktem, że możesz tam być i reprezentować przed tymi ludźmi Jezusa, bo może ujrzą Go jeden raz w całym swoim życiu właśnie dzięki tobie.
to no end to go there and represent Christ to those people, because you may be the only Jesus that they will ever see. Amen? And so I had all these problems inside, but I wasn't dealing with them.
Więc te problemy we mnie tkwiły, a ja nie próbowałam sobie z nimi poradzić, ale potem otrzymałam moc Ducha Świętego, poznałam ją i wiele dobrych rzeczy.
So now I had the power of the Holy Spirit in my life. I'd been introduced to that power. I was learning lots of good things.
I pewnego dnia mój mąż przyniósł do domu książkę, którą kupił na jednej z konferencji, gdzie kobieta mówiła o ludziach skrzywdzonych w taki sposób jak ja.
And, uh, uh, one day my husband brought home a book that he had bought at a conference that we'd been at where a woman was teaching who'd been hurt like I was in her childhood. Her father had also sexually abused her, and she'd gone through one man after another and gotten into prostitution and all kinds of things.
Jej ojciec też ją wykorzystywał seksualnie. Potem bywała z wieloma mężczyznami, wdała się w prostytucję i tak dalej.
And, and uh, she had a book that she'd written about how she had recovered through Christ.
Później jednak napisała książkę o tym, jak z pomocą Chrystusa została uzdrowiona.
And my husband bought me that book. I didn't want the book, didn't intend to read the book.
I mąż kupił tę książkę dla mnie. Nie chciałam jej. Nie zamierzałam jej czytać.
That problem was behind me, you understand. I had walked away from that problem.
Myślałam, że ten problem jest już za mną.
That was not, I didn't want to talk about that.
Uciekłam od niego. Nie chciałam o nim rozmawiać, nie chciałam o nim myśleć, nie chciałam do tego wracać.
Didn't want to think about that. We're not going to bring that back up. See, a lot of times we, in order to be free from something, we, we can't just run from it.
Jednak zwykle, żeby całkowicie się od czegoś uwolnić, musimy przestać przed tym uciekać.
We have to go back and face it with the Holy Spirit.
Musimy wrócić i zmierzyć się z tym z pomocą Ducha Świętego.
Come on now.
Musimy wrócić do miejsc, z których uciekliśmy, ponownie otworzyć te drzwi, które za sobą zatrzasnęliśmy.
We have to go back to the places we ran from, get back into those doors that we slammed shut.
Ale dzięki Bogu nie musimy tego robić sami.
But thank God we don't have to go by ourselves. The Holy Spirit takes us there, and He walks us through those things, because anything that you run from always has a certain amount of power over you.
Zabierze nas tam Duch Święty i przeprowadzi przez wszystko. Ponieważ to, przed czym uciekasz, zawsze ma nad tobą pewnego rodzaju władzę. Pozwól, że powtórzę.
Let me say that again.
To, przed czym uciekasz, zawsze ma nad tobą pewnego rodzaju władzę, bo za każdym razem, gdy ukazuje swą brzydką twarz, musisz uciekać dalej.
Anything you run from always has a certain amount of power over you, because anytime it rears its ugly head, you gotta run some more. But once you face it and conquer it, then it no longer has power over you.
Ale kiedy się z tym zmierzysz i to pokonasz, wówczas tę władzę traci.
Now you have the upper hand. It doesn't.
Wtedy to ty zyskujesz przewagę. Więc musiałam uporać się z pewnymi rzeczami, zaakceptować fakt, że moi rodzice mnie nie kochali.
So I had to face some things. I had to face the fact that my parents didn't love me, didn't know how to love me. I had to face the fact that
Nie wiedzieli, jak mnie kochać. Musiałam zaakceptować fakt, że zostałam wykorzystana.
I had been abused, that there was a lot of pain in my life because of that.
I z tego powodu w moim życiu było wiele bólu.
I had to face the fact that I had a lot of weird, goofy behavior because of what had happened to me, and that it wasn't everybody else's fault that was in my life now.
Zaakceptować fakt, że z tego powodu miałam dziwne nawyki i że nie powinnam nikogo obwiniać o to, co działo się teraz w moim życiu. Czasem, jeśli ktoś nas ranił w przeszłości i wciąż nosimy w sobie ten ból, obarczamy za to winą ludzi, którzy są w naszym życiu w danym czasie.
You know, sometimes when we've been hurt way back here somewhere and we're still carrying all that pain around with us, then we want to blame all the people that's in our life now, and we're trying to make people pay that shouldn't have to pay for what somebody else did to us.
Chcemy zmusić do zapłacenia za nasze krzywdy ludzi, którzy nam ich nie wyrządzili.
So I opened that book and read the first page,
Więc przeczytałam początek książki
and I didn't like what it said because all these feelings and memories started roaring back up out of my soul.
i nie spodobało mi się to, bo poczułam, jak wszystkie wspomnienia i uczucia wypływają na powierzchnię mojej duszy.
And I took the book, threw it across the room, and I said out loud, I will not read this.
Rzuciłam książkę na drugi koniec pokoju i powiedziałam, nie zamierzam tego czytać.
And I mean, the Holy Spirit so gently spoke to me, and this is what he said.
I wtedy łagodnie przemówił do mnie Duch Święty.
It's time.
Nadszedł czas. Nadszedł czas.
It's time.
And to be honest with you,
Szczerze mówiąc, to, co teraz mówię, nawet trochę nie jest zgodne z tym, co przygotowałam w notatkach.
none of what I'm saying to you right now is even remotely close to what is on my notes. I didn't have any intention of saying this when I opened my mouth.
Nie zamierzałam tego wszystkiego mówić, gdy otworzyłam usta.
So let's just take it that God is trying to talk to somebody, and maybe he's trying to say to you tonight, it's time.
Więc to chyba znaczy, że Bóg chce dziś do kogoś przemówić. I może mówi właśnie do ciebie, nadszedł czas. Może ktoś tam na górze mówi, nadszedł czas.
Maybe somebody way up there, it's time. It's time.
Nadszedł czas.
You see, and we might think, well, I don't think I, I can face that.
Możesz myśleć, nie dam rady się z tym zmierzyć, ale rzecz w tym, że nie musisz tego robić sam, ponieważ masz po swojej stronie Ducha Świętego, moc Boga, obecność Boga, namaszczenie Pana będzie z tobą na każdym etapie drogi,
But see, the whole point is, is you're not gonna have to do it alone. Because you're gonna have the Holy Spirit, the power of God, the presence of God, the anointing of God is gonna be with you every step of the way to walk you through the thing and bring you out in victory.
by poprowadzić cię do zwycięstwa.
And so recovery takes a little time.
Na uzdrowienie potrzeba czasu.
The restoration of our soul takes a little time.
Uzdrowienie duszy wymaga czasu.
But one step at a time, the Holy Spirit guides us into truth that sets us free.
Ale krok po kroku Duch Święty poprowadzi cię do prawdy,
The ministry of the Holy Spirit is just, it is just such a disgusting shame when people spend their whole life in church and never know about the, the close fellowship that they can have with God through the Holy Spirit and the, and the ministry of the Holy Spirit to them.
która cię wyzwoli. Służba Ducha Świętego to, to okropne, że tak wielu ludzi spędza całe życie w kościele, nie myśląc wcale o bliskiej relacji z Bogiem, którą mogliby stworzyć przez Ducha Świętego i o służbie Ducha Świętego w ich życiu.
It is just, it, it just makes me mad, and it makes me spiritually angry to think about how many years I struggled when I could have had the power of the Holy Spirit if somebody would have just told me.
Czuję złość, duchowy gniew na myśl o tych wszystkich latach cierpienia, w trakcie których mogłabym mieć przy sobie Ducha Świętego, gdyby tylko ktoś mi o tym powiedział.
And so I do not want to be guilty of not telling people that there's power available to them.
Nie chcę odpowiadać za to, że nie powiedziałam ludziom o tym, że mają dostęp do tej mocy.
You cannot do it by yourself, but truly, and this is not just a scripture cliche, all things are possible with God.
Nie możesz zrobić tego sam, ale... I nie jest to tylko frazes z Biblii, z Bogiem wszystko jest możliwe.
Amen? So we have the Holy Spirit now.
Więc masz po swojej stronie Ducha Świętego, jeśli wierzysz w Boga i jesteś na Niego otwarty.
You're a believer in Christ. You're open to just being ever filled with the Spirit. It's a wonderful gift to have.
To niesamowity dar, ale Biblia uczy, że kilka rzeczy powinno jednak wzbudzać w nas bojaźń Bożą.
But the Bible teaches us a couple things that should put a little bit of reverential fear in us. You know, there's a wrong kind of fear, but there's a right kind of fear that we should have.
Jest zły rodzaj lęku, ale obok niego jest też dobry.
And the Bible says that the beginning of wisdom is to have reverential fear of God.
W Biblii czytamy, że początkiem mądrości jest bojaźń Pana.
And that's a respectful fear that says God is not to be messed with.
To pełen szacunku lęk, który powstrzymuje nas przed szydzeniem z Boga.
Amen.
Na przykład w liście do Galacjan napisano: nie łudźcie się, Bóg nie pozwoli z siebie szydzić.
I mean, for example, in Galatians it says, be not deceived, God is not mocked. Whatsoever man soweth, that and that only he shall reap.
A co człowiek sieje, to i żąć będzie. Innymi słowy, nie myśl, że możesz robić to wszystko, bo ja naprawdę nie żartuję.
So in other words, what's he saying? Don't think you're gonna get by with stuff, Because I mean business.
Więc gdy Bóg mówi, jeżeli to zrobisz, zostaniesz pobłogosławiony, a jeśli nie, nie otrzymasz błogosławieństwa, to naprawdę tak myśli.
And so when God says, if you do this, you'll be blessed, and if you don't do this, you won't, he means it.
Biblia mówi o kilku rzeczach, które są bardzo ważne.
There's a couple things that the Bible talks about that I think is very important.
Jeśli chcemy chronić ten cenny dar namaszczenia, jeśli chcemy obserwować, jak się rozwija
If we want to protect this precious anointing that's on our life, and if we want to keep it, see it grow, and have a full release of it in our life, then the Bible says that we need to learn not to grieve the Holy Spirit.
i w pełni go uwolnić w naszym życiu, to zgodnie z Biblią musimy nauczyć się nie zasmucać Ducha Świętego.
That's in Ephesians four thirty.
List do Efezjan.
Do not grieve, vex, or sadden the Holy Spirit by whom you were sealed and branded as God's own.
I nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia.
And then in First Thessalonians five nineteen, it says, do not quench or suppress or subdue the Holy Spirit.
List do Tesaloniczan. Nie gaście, nie tłumcie, nie powstrzymujcie Ducha Świętego. Nie zasmucajcie Ducha Świętego, nie gaście Ducha Świętego.
Don't grieve the Holy Spirit. Don't quench the Holy Spirit.
Jedną z rzeczy, które zasmucają Ducha Świętego, jest nasz sposób mówienia.
Some of the things that grieve the Holy Spirit are just the way we talk. Matter of fact, let's just look at Ephesians four twenty-nine, because I'm not sure you believe me, so let's just look at it together.
Spójrz do listu do Efezjan, bo nie jestem pewna, czy mi wierzysz. Zróbmy to razem.
Let no foul or polluting language, nor evil word, nor unwholesome or worthless talk ever come out of your mouth, but only such speech as is good and beneficial to the spiritual progress of others, as is fitting to the need and the occasion, that it may be a blessing and give grace to those who hear it.
Niech żaden plugawy lub szkodliwy język, żadne złe słowo, ani niezdrowa lub bezwartościowa mowa nie wychodzi z waszych ust, ale tylko taka mowa, która jest dobra i korzystna dla duchowego rozwoju innych, zależnie od potrzeby, aby była błogosławieństwem i darzyła łaską, Bożą łaską, tych, którzy jej słuchają.
So when we say things to other people that are mean and hurtful and, and unkind and tears them down and hurts them, that grieves the Holy Spirit.
Kiedy kierujemy do ludzi słowa, które są złośliwe i sprawiają im ból, niemiłe, które doprowadzają ich do łez, to zasmucamy Ducha Świętego.
Now, here's what you gotta understand.
Musisz to zrozumieć.
If the Holy Spirit is in me and in you, if we, if we grieve him, then we feel that grief.
Jeśli Duch Święty jest we mnie i w tobie i ranimy Go, to czujemy ten ból.
If we sadden him, then we feel that sadness.
Jeśli Go zasmucamy, sami odczuwamy ten smutek.
So let me just present it to you like this.
Przedstawię to w ten sposób.
A lot of people who go around with this so-called heaviness, or I just, I'm sad, I don't know why I'm sad, I can't seem to get rid of this sadness.
Wielu ludzi chodzi po świecie, czując pewien ciężar, albo mówią, jestem smutny, nie wiem dlaczego, nie mogę pozbyć się tego smutku.
It's very possible that you are grieving the Holy Spirit,
Możliwe, że dzieje się tak dlatego, że zasmucają Ducha Świętego. W ten sposób Duch Święty mówi ci, nie podoba mi się to, nie podoba mi się, bo to nie jest dobre dla ciebie.
and that's his way of letting you know, I don't like this, but and I don't like it because it's not good for you.
Nie podoba mi się to, bo to nie jest dobre dla ciebie.
I don't like this, and I don't like it because it's not good for you.
We wszystkim, co Bóg każe lub zabrania nam robić, nie chodzi o Niego, lecz o nas.
Everything that God tells us to do or not to do, it's not for him, it's for us. And the quicker we learn that, the easier it's gonna be to have more obedience in our life.
A im szybciej to zrozumiemy, tym łatwiej nam będzie stać się posłusznymi.
And then verse thirty says, don't grieve the Holy Spirit.
Werset trzydziesty. Nie zasmucajcie Ducha Świętego.
And then verse thirty-one, let's just look at just a little bit of it.
Werset trzydziesty jeden. Zatrzymajmy się nad nim, jest dość długi, ale szybko przejdę do sedna.
It's pretty long, but you get the point real quick. So let all bitterness and indignation, wrath, passion, rage, bad temper, resentment, anger, animosity, and on and on and on and on and on.
Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość i tak dalej.
So in other words, he's talking here about anger and temper and unforgiveness and bitterness and resentment and all these poisonous emotions that we tend to hang on to.
Mowa tu o gniewie, złości, zgorzknieniu, nieprzebaczeniu, frustracji i wszystkich tych zatruwających nas emocjach, których kurczowo się trzymamy.
And it gets so easy to forgive other people completely and totally and quickly if we would just remember what all God has to forgive us for.
A tak łatwo byłoby nam całkowicie i szybko przebaczyć innym, gdybyśmy pamiętali, że Bóg chce, byśmy im przebaczyli.
Well, surely you don't expect me to forgive you again.
Chyba nie oczekujesz, że znów ci przebaczę.
You've done that four times.
Zrobiłeś to już cztery razy.
Well, how many times do we do the same thing with God over and over and over and over?
A jak często ty robisz tę samą rzecz Bogu?
So anyway, you, you understand that.
Myślę, że to zrozumiesz i nie muszę tego rozwijać.
I don't have time to camp on that.
Pierwszy list do Tesaloniczan mówi o tym, że nie powinniśmy gasić, tłumić i hamować Ducha Świętego.
And then First Thessalonians talks about not suppressing or subduing or hindering the Holy Spirit. So I just want to continue to talk to you about some of these things tonight.
Chcę powiedzieć więcej na ten temat. Zacznijmy od listu do Efezjan trzy szesnaście.
We're going to start in Ephesians chapter three, verse sixteen.
Aby według bogactwa swej chwały,
May he grant you out of the rich treasury of his glory to be strengthened and reinforced with mighty power in the inner man by the Holy Spirit himself indwelling your innermost being and personality.
aby według bogactwa swej chwały umocnił was potężną mocą w wewnętrznym człowieku, przez samego Świętego Ducha zamieszkującego waszą najskrytszą istotę i osobowość.
Wow. Is there anybody here tonight that could use a spirit-filled personality?
Czy jest tu ktoś, komu przydałaby się osobowość wypełniona Duchem Świętym?
Oh, glory to God.
Chwała Panu.
So I, I, I pray this over my life.
Ja modlę się o to całe życie. To pomaga mi być pełną Ducha i skupiać się na Jego mocy.
This is, these are some of the things that you can do that help you just really stay filled and focused on the power of the Holy Spirit.
Boże, napełnij mnie dziś na nowo mocą Ducha Świętego.
God, fill me afresh today with the power of the Holy Spirit.
Duch Święty nigdzie nie odchodzi, więc nie mówię to o napełnianiu się Jego obecnością po raz kolejny.
I mean, the Holy Spirit doesn't go anywhere, so for all intent and purposes, you know, we're not talking about getting filled over and over, but the Bible says in Ephesians, be ever filled with the Spirit.
Ale w liście do Efezjan czytamy: napełniajcie się Duchem.
And I kind of make a joke out of it and say it this way: one day in the world, a lot of the power leaks out and you need a fresh tank every morning.
Więc zawsze żartuję, że pewnego dnia, gdy cała moc na tym świecie przeminie, będziesz potrzebował jej świeżej dostawy każdego ranka. Ale tylko pomyśl,
But think about that. If you're strong enough inside, then you can handle anything that comes at you from the outside.
jeśli jesteś wewnętrznie silny, to uniesiesz wszystko, co przychodzi do ciebie z zewnątrz.
I said if we're strong enough on the inside, then we can handle anything that comes at us
Powiedziałam, jeśli jesteś wewnętrznie silny, to uniesiesz wszystko, co przychodzi do ciebie z zewnątrz.
on the outside. I mean, we can be kind to grouchy people.
Możesz być miły dla zrzędliwych ludzi. Możesz być cierpliwy wobec ludzi, którzy doprowadzają cię do granic wytrzymałości.
We can be patient with people that are just driving us right up the wall. You know, the, the world is a pretty rough place today.
Świat jest dziś wystarczająco nieznośny.
Has anybody noticed that?
Zauważyłeś to?
The world's just a pretty tough place, and I'm telling you to, to take a stand and really represent Christ out in the world today.
Świat to trudne miejsce, więc mówię ci, powstań i zacznij reprezentować w nim Chrystusa.
I mean, I think we need the full power of the Holy Spirit in our lives to, to help us do that.
Potrzebujemy pełnej mocy Ducha Świętego w naszym życiu, by móc to zrobić. Dotyczy to wielu rzeczy, także tego, co mówimy.
And even all these other things, you know, this like talking right, that takes the power of the Holy Spirit.
To wymaga mocy Ducha Świętego, odrzucenie złości, zgorzknienia i żalu i tak dalej.
Not being angry and bitter and resentful and all those things. That, that requires the power of the Holy Spirit.
To wymaga mocy Ducha Świętego.
It's not just something that I can read and then go try to do and whoop, it happens.
Nie wystarczy, że o czymś przeczytasz, zechcesz to zrobić i pstryk, udało się. Potrzebuję mocy Ducha Świętego.
I need the power of the Holy Spirit. And you know, God is so determined that we're gonna trust him that he actually will not let anything in our lives succeed if we don't lean on him.
Bóg jest tak zdeterminowany, żeby skłonić nas do zaufania Mu, że nie dopuści do żadnych sukcesów w naszym życiu, dopóki nie zaczniemy na Nim polegać.
Come on.
Rozumiesz?
We gotta trust God and lean on Him. So we need this presence and power of the Holy Spirit in our lives.
Więc potrzebujemy obecności i mocy Ducha Świętego w naszym życiu.
Spirit-filled personality.
Wypełniona duchem osobowość.
Wow. You can just come to one of my conferences anytime you want to.
Możesz przyjść na którąś z moich konferencji albo włączyć rano telewizor, żeby nieco poprawić swoją osobowość.
Turn the T V on any morning and get a little personality fix. Ephesians three nineteen.
List do Efezjan trzy dziewiętnaście.
And Paul said, I pray that you might really come to know Christ practically through your experience for yourselves, that you would know the love of Christ, which far surpasses mere knowledge without experience.
Paweł mówi, modlę się, byście naprawdę poznali Chrystusa w praktyce, poprzez wasze doświadczenie. Poznali miłość Chrystusa, przewyższającą wszelką wiedzę bez doświadczenia. I słuchaj tego.
And now watch this. That you may be filled through all your being unto all the fullness of God, that you might have the richest measure of the divine presence and become a body wholly filled and flooded with God Himself.
Abyście zostali napełnieni, cała wasza istota, pełnią Bożą, byście osiągnęli największą miarę Jego boskiej obecności i stali się ciałem całkowicie wypełnionym i zalanym samym Bogiem.
So here in two verses, I get a spirit-filled personality, and I can just become a body wholly filled and flooded with God.
Więc w tych dwóch wersetach mowa jest o napełnionej duchem osobowości i o staniu się ciałem wypełnionym Bogiem.
Now, what would happen out in the world if every believer went out every morning with their tank full of that?
Co by się działo na świecie, gdyby każdy wierzący wstał rano wypełniony duchem?
Come on.
Jeśli będziesz jechał samochodem bez benzyny, rozkraczysz się na autostradzie.
You know, if you drive your car with no gas, you're gonna have a breakdown on the highway.
Jeśli wstajesz rano i próbujesz wieść życie bez namaszczenia, rozkraczysz się w nim.
Now, you try to get out in the world and live your life with no anointing on your life, you're gonna have a breakdown in life.
Pomyśl o tych fragmentach.
Think about those scriptures.
On umacnia wewnętrznego człowieka.
Strength in the inner man with the mighty power of the Holy Spirit, filling our personalities.
Potężną mocą Ducha Świętego wypełnia nasze osobowości.
Wow. You know, we need to look at our personalities as a dispenser
Powinieneś patrzeć na swoją osobowość jak na szafarza Boga.
for God. God works through our personalities, through our minds, through the way we treat people, the way we talk.
Bóg działa przez naszą osobowość, przez nasz umysł, przez to, jak traktujemy innych, przez to, jak mówimy.
He works through our bodies, through our hands, through our feet.
Działa poprzez nasze ciała, nasze dłonie, nasze stopy.
God works through people.
Bóg działa przez ludzi, więc patrzmy na nasze osobowości jak na szafarzy Ducha Świętego.
And so let's look at our personalities as just like a dispenser for the Holy Spirit. Well, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control.
Owocami Ducha Świętego są miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, uprzejmość, wiara, łagodność, samokontrola. Jeśli mamy Ducha Świętego, powinniśmy to w sobie widzieć.
When the Holy Spirit is in our life, that's what we're supposed to see. The seed of all that fruit is in us, and if we'll cooperate with the work of the Holy Spirit, then that seed will grow and develop, and, and we'll just be these sweet people.
Zalążek tego wszystkiego jest w nas i jeśli będziemy współpracować z Duchem Świętym, wykiełkuje i urośnie. Jeśli tylko zechcemy być dobrymi ludźmi, kochającymi, radosnymi, spokojnymi, cierpliwymi, uprzejmymi, wtedy świat to dostrzeże.
Loving, joyful, peaceful, patient, good, kind. And boy, is the world gonna stand up and take notice. Has anybody noticed that the church is not impressing the world too awfully much these days?
Zauważyłeś, że obecnie Kościół nie imponuje światu?
And it has nothing to do with the building.
To nie ma nic wspólnego z samym budynkiem, chodzi o ludzi.
It's the people. We are the church. And they're not impressed with our bumper stickers and all of our Christian jewelry, all of our translations of the Bible.
Jesteśmy kościołem, a im nie imponują nasze naklejki na zderzakach, ani chrześcijańska biżuteria, ani nasze przekłady Biblii.
They want to see fruit, fruit. You will know them by their fruit.
Chcą widzieć owoce, owoce.
Love, joy, peace, patience, goodness, kindness, meekness.
Poznasz ich po owocach. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, uprzejmość, łagodność.
All right, now this is, this is an amazing verse of scripture right here.
Teraz pora na naprawdę wspaniały werset Pisma.
I read this for years and didn't understand it, and actually kind of just felt sorry for this fig tree, but I finally got it.
Czytałam go przez lata i nie rozumiałam. Żal mi było tego drzewa figowego, ale już to rozumiem.
Verse eighteen, and in the early dawn of the next morning,
Werset osiemnasty. Wracając rano do miasta, uczuł,
as he, he being Jesus, was coming back into the city, he was hungry.
to znaczy Jezus, głód. Niech wszyscy powiedzą, był głodny.
Everybody say, he was hungry. Now say, the world is full of hungry people.
Teraz powiedzcie, świat pełen jest głodnych ludzi.
And as he saw one single leafy fig tree
A widząc drzewo figowe przy drodze,
above the roadside, he went to it, but he found nothing but leaves on it.
podszedł ku niemu, lecz nic na nim nie znalazł oprócz liści.
Then the Amplified Bible says, seeing that in the fig tree the fruit appears at the same time as the leaves.
W przekładzie Amplified czytamy, wiedząc, że na tym drzewie figowym owoce pojawiają się w tym samym czasie co liście.
And he said to it, never again shall any fruit grow on you.
I rzekł do niego, niechże już nigdy nie rodzi się z ciebie owoc.
And the fig tree withered up and died.
I drzewo figowe natychmiast uschło.
Now, until I had an Amplified Bible, which gives me a little better understanding, I used to just feel sorry for that fig tree.
Dopóki nie miałam rozszerzonej wersji Biblii, która pozwala nieco lepiej wszystko zrozumieć, żal mi było drzewa figowego.
I thought, well, okay, you're hungry.
Myślałam, jesteś głodny, złościsz się na drzewo, bo nie może dać ci tego, co chcesz, więc je przeklinasz i umiera?
You get mad at the fig tree because it can't give you what you want, so you curse it and it dies. I, I, I wasn't getting it, you know.
Nie rozumiałam tego. A potem, po nieco dogłębniejszych rozważaniach i namyśle, zrozumiałam,
And then a little deeper study and understanding taught me that with fig trees, when you see leaves,
że pod liśćmi drzewa figowego zawsze powinny być owoce.
there's always supposed to be fruit under the leaves. Hello.
Przenieśmy się na chwilę do ogrodu i zauważmy, że Adam próbował przykryć swój problem liśćmi i mu się nie udało.
Now let's just back up to the garden for a minute and say that Adam tried to make it with just leaves too, and it didn't work. And all a lot of Christians have, and all I had for a lot of years was leaves.
Wielu chrześcijan, w tym ja, długo nie miało nic poza liśćmi.
You say, what do you mean leaves? I went to church. I had a church leaf.
Spytasz, co masz na myśli? Chodziłam do kościoła. Miałam liście z kościoła.
I read one chapter of the Bible every day, whether I needed to or not.
Każdego dnia czytałam jeden rozdział Biblii, czy tego potrzebowałam, czy nie.
I had a, I had a Bible reading leaf.
Miałam liść z czytania Biblii.
Come on. I knelt down by my bed for just a few minutes every night.
Każdego wieczora klęczałam przy łóżku przez kilka minut, mówiąc dokładnie tę samą modlitwę.
I said the exact same prayer. Father, help me be a good wife, a good mother, and most of all, a good Christian.
Ojcze, pomóż mi być dobrą żoną, dobrą matką, a przede wszystkim dobrą chrześcijanką.
And that was it. That was my prayer life. Oh, and then I also said this.
I tyle.
Forgive me, God. Forgive me, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me.
To było moje życie modlitewne.
I, I, I prayed that same thing over and over and over and over and over.
Później dodawałam jeszcze przebacz mi, Boże, przebacz mi.
Forgive me for all my sins. And I was thinking about all this stuff in the past.
Powtarzałam w kółko, wybacz mi moje grzechy, myśląc o wszystkim, co wydarzyło się w przeszłości.
And, you know, then finally, after about twenty years of carrying on like a crazy person like that, I finally heard the Holy Ghost say, I forgave you the first time you asked me.
Aż w końcu, po jakichś dwudziestu latach trzymania się tej formułki, usłyszałam Ducha Świętego, który powiedział, wybaczyłem ci za pierwszym razem, gdy o to poprosiłaś.
Will you, will you just take it and go on?
Czy możesz już przejść dalej?
The presence of God in our lives is an amazingly wonderful gift.
Obecność Boga w naszym życiu jest niesamowitym darem.
And we need to do everything that we can to maintain that manifest presence of God.
I musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by w niej trwać. Nie wiem jak ty, ale ja chcę czuć i wierzyć każdego dnia, że Bóg jest ze mną i widzieć, jak pracuje ze mną w moim życiu.
I don't know about you, but I want to sense and believe every day that God is with me, and I want to see Him working in my life.
To bardzo ważne, abyś nauczył się kroczyć wraz z Nim i pozwalał, aby prowadził cię przez wszystkie aspekty twojego życia.
I think it's very important that we learn to walk with Him and to let Him lead us in every area of our lives.
Tak powiedziałam, przez wszystkie aspekty twojego życia.
Yes, I said every area of our lives. Anything that God leads us to do is always something that will work out good for us, if not right this moment, eventually.
Dokądkolwiek Bóg cię prowadzi, to jest dla ciebie dobre. Może teraz tego nie widzisz, ale w końcu zobaczysz. Czasami Bóg nie prowadzi nas łatwą drogą, może być trudna, ale jest w tym jakaś większa idea, która ostatecznie przyniesie wiele dobrego.
Sometimes God doesn't lead, lead us the easy way. He might lead us the hard way, but there's always something great in it that's gonna benefit us in the end.